Moi drodzy, przechodzimy sobie już do analizy zdania pojedynczego. Takie analizy przeprowadzaliśmy już jakiś czas temu, ale tym razem będziemy już konkretnie i dokładnie opisywać drzewka, które za chwilę będziemy tworzyli. Będziecie mieli do rozwiązania, a raczej wspólnie będziemy mieli do rozwiązania 5 zdań. To są zdania o różnej trudności, ale zobaczycie, że wszystkie te zdania są ze sobą w pewien sposób powiązane, że ta analiza, bez względu na to, czy to jest zdanie łatwe, czy trudne, jest taka sama. Też zobaczycie dokładnie zaraz na przykładach, które elementy wykonujemy najpierw, które potem, co należy na początku znaleźć, aby było nam zdecydowanie prościej. No to moi drodzy, przechodzimy sobie do pierwszego zdania. Te wszystkie zdania oczywiście macie w zagadnieniach, więc bardzo Was proszę o przepisanie pierwszego zdania i zaczynamy analizę. Pierwsze zdanie. Wyjątkowo smaczne grzyby rosły w gęstych, ciemnych lasach w naszej okolicy. Zdanie wydaje się skomplikowane, bardzo dużo słów, więc część z Was może tutaj wpaść w delikatny popłoch, bo co my tutaj właściwie musimy szukać? No na sam początek najważniejsze jest zawsze orzeczenie, czyli szukamy orzeczenia i podkreślamy go dwoma kreskami. Tutaj orzeczeniem jest wyraz rosły, czyli czynnością, która zostaje wykonywana, jest czynność rosnąć. Oczywiście wykonawcą czynności w tym przypadku są grzyby, czyli grzyby podkreślamy jedną kreską, a rosły, że to jest orzeczenie, dwoma kreskami. Oczywiście podpisujemy sobie te nasze wyrazy, czyli duże P nad podmiotem i duże O nad orzeczeniem. Następnie po lewej stronie piszemy sobie grzyby. Dajemy sobie długą kreskę i po drugiej stronie, po prawej piszemy rosły, czyli po lewej stronie podmiot, po prawej stronie orzeczenie. Następnie tutaj mamy co robiły, a na dole mamy kto. Nad kreską piszemy pytanie grzyby, co robiły, rosły. Dlatego tu jest pytanie do podmiotu, a pytanie do orzeczenia rosły. Kto rósł? Grzyby. Dobra, to moi drodzy lecimy sobie dalej. Tutaj jeszcze chciałabym Wam pokazać, że od słowa grzyby w lewą stronę te dwa wyrazy, grzyby jakie smaczne, grzyby jak smaczne i jak wyjątkowo, to jest grupa podmiotu. A po drugiej stronie mamy grupę orzeczenia, czyli do słowa rosły mamy rosły Gdzie w lasach, rosły gdzie? W okolicy. Później określeniem do lasów jest ciemnych oraz w gęstych, a do okolicy określeniem jest w naszej. Ale to tutaj wszystko po tej stronie odnosi się do grupy orzeczenia. Znaczy zajmujemy się najpierw grupą podmiotu. Tutaj mamy grzyby, potem dajemy sobie kreskę, piszemy smaczne. I teraz musimy zadać pytanie, czyli grzyby jakie? Smaczne. Następnie zostaje nam jeszcze wyraz wyjątkowo, czyli to wyraz wyjątkowo piszemy pod smacznie, ponieważ nie jest to określeniem grzybów, a tego, jak smaczne były te grzyby. I teraz zadajemy sobie pytanie jak? Jak wyjątkowo. I moi drodzy, grupa podmiotu zostaje nam jakby zamknięta, ponieważ wszystkie wyrazy należące do grupy podmiotu właśnie tutaj umieściliśmy. To teraz przechodzimy do grupy orzeczenia. Mamy rosły w lasach, zadajemy pytanie gdzie, następnie piszemy w lasach, oczywiście teraz mamy tak, ciemny i gęsty. Określenia te nie są do rosły, a do lasu. Czyli piszemy w lasach gęstych, oczywiście zadajemy pytanie jakich i następnie piszemy ciemnych i tutaj również jest pytanie jakich. No to zostały nam jeszcze dwa słowa. Rosły w okolicy, czyli oczywiście pytanie będzie gdzie. Od słowa w okolicy, ponieważ to jest w naszej określenie, mamy tutaj właśnie naszej i pytanie jest czyjej okolicy. Dobrze, no to teraz, moi drodzy, zostaje nam nic innego jak podpisanie poszczególnych części zdania. To lecimy sobie od grupy podmiotu. Tutaj mamy do czynienia z podmiotem gramatycznym. Następnie po prawej stronie od razu zrobimy sobie, jest to orzeczenie czasownikowe, więc też zapisujemy. Tak jak mówiłam, idziemy do grupy podmiotu. Smaczne to jest przydawka przymiotna, ponieważ odpowiada na pytanie jakie. Następnie mamy wyjątkowo i jest to okolicznik sposobu, ponieważ mamy pytanie jak, a wiemy, że pytanie jak odnosi się właśnie do okolicznika. Jest to okolicznik sposobu. Przechodzimy sobie teraz do grupy orzeczenia. W grupie orzeczenia w lasach jest to okolicznik miejsca. Następnie gęstych jest to przydawka przymiotna, ponieważ jest to określenie do lasów, a lasy są rzeczownikiem, więc tam będziemy szukali przydawki. I po drugiej stronie mamy analogicznie to samo, czyli przydawka przymiotna, ponieważ także pojawi się pytanie jakich. Dobrze, idziemy do okolicy. To jest okolicznik miejsca, czyli podobnie jak w lasach. I tutaj mamy w naszej, czyli przydawka przymiotna. I to, moi drodzy, jest pierwsza analiza pierwszego zdania. To idziemy teraz do drugiego. Moja dobra koleżanka kupiła świetną książkę dla swojego dobrego kolegi.
No to zaczynamy od tego, że szukamy orzeczenia. Kupiła jest tu orzeczeniem, a podmiotem jest koleżanka, czyli P na górze nad podmiotem, a O duże nad orzeczeniem. Następnie moja dobra to jest, należy do grupy podmiotu, dokładnie, koleżanka dobra i koleżanka moja. I teraz po drugiej stronie mamy grupę orzeczenia. Kupiła książkę, książkę jaką? Świetną. Kupiła dla kolegi jakiego, czyjego swojego i jakiego dobrego. Czyli widzimy znowu, że nie wszystko odnosi się konkretnie do słowa kupiła, ale także do poszczególnych tutaj części zdania. No to zaczynamy analizę tego zdania. Podobnie jak w poprzednim przykładzie, przepisujemy ten przykład do zeszytu i wspólnie wykonujemy zadanie. Po lewej stronie piszemy koleżanka, bo jest to podmiot, dajemy sobie kreskę i po prawej stronie piszemy kupiła. Następnie pojawia się znowu pytanie, co zrobiła? Koleżanka, co zrobiła? Kupiła. Kupiła. Kto kupił? Koleżanka. I w taki sposób tutaj zapisane są pytania. No to grupa podmiotu. Koleżanka moja. Tu będzie pytanie czyja. I następnie będzie dobra. I pytanie jaka koleżanka. No to teraz grupa podmiotu, ponieważ wykorzystaliśmy wszystkie słowa należące do grupy podmiotu, czyli do grupy orzeczenia. Przechodzimy. Kupiła książkę. Tutaj pytanie będzie, kto kupiła książkę. Następnie mamy określenie do książki. Świetną. Jaką? I teraz idziemy na drugą stronę. Dla kolegi. Kupiła. Dla kolegi tu będzie pytanie, dla kogo? I określenia do kolegi teraz będą, czyli swojego, tu mamy czyjego, dobrego, czyli jakiego. Czyli pytania mamy do orzeczenia także i cała budowa także jest zrobiona. No to teraz zostaje nam nic innego jak podpisanie części zdania. Koleżanka jest podmiotem gramatycznym, a kupiła jest orzeczeniem czasownikowym. No to grupa podmiotu. Moja jest przydawką przymiotną, ponieważ tu mamy pytanie czyja, a wiemy, że do przydawki przymiotnej zaliczają się także zaimki. Tutaj mamy przydawka przymiotna, dobra. Jaka? Dobra. Teraz lecimy do grupy orzeczenia. Kupiła co książkę? Jest to dopełnienie bliższe, ponieważ koleżanka kupiła książkę, ale możemy powiedzieć, że książka została kupiona przez koleżankę. Czyli jeżeli możemy ze strony biernej na stronę czynną zmienić zdanie, wówczas jest to dopełnienie bliższe.
Następnie mamy pod dołem świetną, czyli przydawka przymiotna, a po drugiej stronie mamy dla kolegi, jest to dopełnienie dalsze, ponieważ nie możemy w drugą stronę zamienić. Czyli możemy powiedzieć, że koleżanka kupiła książkę dla kolegi, ale kolega... No i teraz to nam brakuje, jak to słowo odmienić. No nie jesteśmy w stanie, dlatego jest to dopełnienie dalsze. Dobrze? Następnie swojego jest przydawka przymiotna i mamy przydawkę przymiotną dobrego, czyli jakiego? Dobrego. Dobrze, to moi drodzy przechodzimy do trzeciego zdania. Czarny pies mojego sąsiada szczeka głośno od rana na ludzi przechodzących ulicą. Zaczynamy standardowo od odnalezienia orzeczenia. Szczeka, czyli duże O na górze. I teraz do podmiotu, czyli pies. I tutaj to jest podmiot. Tutaj mi się to P niestety przesunęło na czarny, moi drodzy, ale chodzi o to, że podmiotem jest pies. Następnie mamy grupę podmiotu, czyli pies czarny, pies kogo sąsiada, czyli sąsiada, pies sąsiada czyjego, mojego. No i teraz po drugiej stronie mamy grupę orzeczenia, czyli szczeka głośno, szczeka na ludzi, szczeka od rana i ludzi przechodzących. Czym przechodzących? Ulicą. Dobra, to teraz zabieramy się za analizę zdania. I konkretne drzewko. Po lewej stronie piszemy pies, po prawej stronie szczeka. I znowu pojawia nam się pies, co robi? Szczeka, szczeka. Kto? Tu, moi drodzy, ma być co, więc tutaj sobie zmieńcie na co? Pies. To idziemy dalej. Pies, czarny. I tutaj pojawi się pytanie, jaki? Następnie mamy sąsiada, czyli czyj to jest pies? Sąsiada. I sąsiada, określenie do sąsiada jest mojego, czyli czyjego sąsiada? Mojego. I przechodzimy sobie do grupy orzeczenia. Szczeka głośno. Tu będzie oczywiście pytanie jak. Następnie od rana, czyli od kiedy. Szczeka na ludzi, czyli na kogo. I teraz mamy na ludzi przechodzących, jakich, jacy ci ludzie są przechodzący i przechodzących którędy? Ulicą. I tak wygląda wykres zdania, który przed chwilką opracowywaliśmy. Tu tylko, moi drodzy, bardzo Was proszę o zmianę, ponieważ nie kto, ale co, czyli tu jest mój błąd, poprawiamy sobie, bo kto odnosi się tylko i wyłącznie do ludzi. No to podpisujemy sobie części zdania. Pies to jest podmiot gramatyczny, a szczeka jest orzeczeniem czasownikowym.
Jaki? Jest to przydawka przymiotna, a czyj jest przydawką rzeczowną, ponieważ tu mamy do czynienia z rzeczownikiem. No i mamy mojego, jest to przydawka przymiotna. Szczeka od kiedy? Od rana, jest to okolicznik czasu. Głośno jest to okolicznik sposobu, czyli jak szczeka. Szczeka na ludzi, czyli jest to dopełnienie bliższe, ponieważ pies szczeka na ludzi, a ludzie są obszczekiwani przez psa. Następnie mamy przechodzących przydawka przymiotna i ulicą okolicznik miejsca. No to moi drodzy, kolejne zdanie. Mama mojego najlepszego kolegi z klasy jest bardzo cenioną pielęgniarką. Zaczynamy. Szukamy orzeczenia. Jest pielęgniarką. Moi drodzy, zwróćcie uwagę, że mamy do czynienia z orzeczeniem imiennym. Mamy tutaj słowo jest, czyli jest to łącznik i do łącznika szukamy orzecznika. Orzecznikiem jest pielęgniarką. Jest pielęgniarką. Dlatego podkreślamy zarówno jest, jak i właśnie, czyli ten łącznik razem z orzecznikiem. Następnie szukamy podmiotu. Mama jest tutaj właśnie podmiotem. Czyli grupą podmiotu jest mama, mama mojego, mama kolegi, kolegi najlepszego i kolegi z klasy. Czyli to wszystko należy do grupy podmiotu, a do grupy orzeczenia jest pielęgniarką, pielęgniarką jaką cenioną i jak bardzo. No to zaczynamy. Mama jest podmiotem, czyli po lewej stronie, a jest pielęgniarką po drugiej stronie jako orzeczenie imienne. Oczywiście mama co robi? Jest pielęgniarką, mama jest pielęgniarką. Kto jest pielęgniarką? Mama. No to zaczynamy. Mama kolegi, czyli kogo? Kolegi czyjego? Mojego. Kolegi jakiego? Najlepszego. I dodamy jeszcze kolegi jakiego? Z klasy. No to idziemy teraz do grupy orzeczenia. Jest pielęgniarką jaką? Cenioną. Mamy cenioną jak cenioną? Bardzo. No to moi drodzy, zaczynamy teraz, kontynuujemy dalej naszą analizę zdania, podpisując wszystkie części zdania. Mama jest to podmiot gramatyczny, jest pielęgniarką, jest to orzeczenie imienne, czyli jest jest łącznikiem, a pielęgniarką jest to orzecznik. Kolegi jest przydawką dopełniaczową, mojego jest przydawką przymiotną, najlepszego przydawką przymiotną, a z klasy jest to przydawka przyimkowa, ponieważ mamy do czynienia z wyrażeniem przyimkowym z klasy. Teraz lecimy na drugą stronę. Mamy pielęgniarką, jaką cenioną, jest to przydawka przymiotna.
Jak bardzo jest to okolicznik stopnia. To myślę, że na razie wszystko jest, moi drodzy, jasne i tutaj nie ma problemu z tą analizą z poszczególnych zdań. No to zostaje nam jeszcze jedno zdanie. Te dwa małe kotki energicznie bawiły się w pokoju nową zabawką. Czyli znowu podkreślamy sobie orzeczenie. Bawiły się. Oczywiście się należy do czasownika, więc to razem podkreślamy. Koty tutaj są podmiotem. I znowu grupa podmiotów to są od kotów, czyli koty twoje, koty dwa, koty małe, a grupa orzeczenia bawiły się energicznie, bawiły się w pokoju, bawiły się zabawką. Zabawką jaką? Nową. No to zaczynamy analizę. Po lewej stronie piszemy koty, po prawej stronie bawiły się. I tu, moi drodzy, też chyba będzie błąd, zgadza się, ponieważ będą koty, co robiły, bawiły się, tu jest w porządku, ale bawiły się, co się bawiły się, co się bawiło, koty się bawiły. Czyli nie kto, tylko co. Dobra? Też sobie tu proszę o zamianę. No to idziemy. Koty twoje, czyli będzie pytanie czyje. Koty ile? Dwa. I koty małe, czyli jakie. Teraz druga strona, orzeczenie. Bawiły się jak energicznie. Bawiły się w pokoju, czyli gdzie. I bawiły się zabawką, czyli czym. I do zabawki oczywiście mamy określenie, zabawką jaką? Nową. Dobra, moi drodzy, więc w takim razie idziemy już do opisywania części zdania. Koty jest to podmiot gramatyczny, a bawiły się jest to orzeczenie czasownikowe. Twoje jest to przydawka rzeczowna, dwa jest to przydawka liczebna, a małe przydawka przymiotna. Dobrze, to teraz zajmujemy się grupą orzeczenia. Bawiły się energicznie, czyli jest to okolicznik sposobu, czyli w jaki sposób się bawiły. Bawiły się, gdzie jest to okolicznik miejsca, w pokoju. Zabawką dopełnienie dalsze. I mamy nową, czyli przydawka przymiotna. Więc moi drodzy, jak widzicie, przeanalizowaliśmy 5 zdań. Każde zdanie zostało rozpisane na grupę podmiotu, grupę orzeczenia, a także udało nam się opisać wszystkie części zdania. Myślę, że nie jest to nic skomplikowanego. Gdyby były jakieś pytania, to oczywiście jak najbardziej jestem do Waszej dyspozycji. Bardzo Was proszę o przeanalizowanie tych zdań raz jeszcze i widzimy się albo słyszymy na kolejnych zajęciach. Bardzo Wam za dzisiaj dziękuję.